Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zielu, a to nowa seria na moim kanale. Będziemy grali w grę Detroit Become Human. Tytuł od Sony, który wcześniej jako ekskluzyw na PlayStation, teraz także dostępny od czerwca na P C. Tak więc bez zbędnego gadania zagłębmy się w początek naszej opowieści.
Negocjator na miejscu. Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Okej, widzę, że na starcie mamy jakiś samouczek, który uczy nas poruszania. Okej. Android R K osiemset.
Błagam, uratuj moją córeczkę. Nie. Wysyłacie Androida?
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie, nie możecie mi tego zrobić! Czemu, czemu nie wyślecie człowieka?
Okej, wychodzi na to, że zdecydowanie ona by chciała, żeby to był człowiek.
Ten skurwiel tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu.
Znajdź kapitana Allena. Okej, czyli mamy tryb skanowania.
Chuj mnie to obchodzi. Moi ludzie ogarną to w sekundę. Dajcie rozkaz. Kurwa. Ja pierdolę, nie wierzę.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
Jak on się nazywa?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie. Obserwowano u niego wcześniej dziwne zachowania?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
No, nie tędy. No i co mogę z tym zrobić? No i co mam z tym zrobić? No jak się z tego trybu mam wycofać niby? No i nie mam pojęcia, jak się wycofać z tego trybu. Gra niestety... O, tu jest coś jeszcze. Okej. Dobra, nie wiem, jak się z tego trybu wychodzi. Mhm. Defekt zabrał broń ojca. Okej, rozumiem. Znaleźliśmy jakieś informacje, ale czy to wystarczy? Dobra, tam coś widzę. Tam coś widzę. No ale co ja tu mam zrobić niby? Łazie- łazienka nam nic nie dała. Oho, liczy się każda sekunda, czyli... Dobra.
Do wszystkich. Zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Nie żyje. No dobra, to fajnie, wiemy. Rana postrzałowa. Okej, rana postrzałowa i ostatnie.
Śmiertelny uraz brzucha, dobra, rozumiem, tylko że... Tu coś jeszcze było? Odma opłucna. Mm, tu coś mamy jeszcze. Krwotok wewnętrzny, rekonstrukcja wydarzeń. Ojciec coś trzymał. Mhm.
Twoje zamówienie na Androida A P siedemset zostało zarejestrowane. Cyberlife dziękuję za zakup.
Mhm. To ciekawe. Android miał zostać zastąpiony. I wyszło na to, że... Wow. Okej, funkcjonariusz policji pierwszy raz na miejscu. Nie żyje, okej, jasna sprawa. Krwotok wewnętrzny z prawego przedsionka serca, czyli dosyć skuteczny strzał. Co tu jeszcze? Tu coś mamy? Tylko, tylko jeden strzał. Zróbmy sobie rekonstrukcję wydarzeń. Powiem wam, mega ciekawa giereczka. Dobra, to był pierwszy policjant, który był na miejscu. I co tu się wydarzyło? Defekt ucieka z bronią. Odwraca się. Policjant postrzelił de defekta, okej. Ale niestety... O, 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 wróć, wróć, tu coś widzę. Zakładnik był świadkiem strzelaniny, dobrze. Mamy tam broń. Broń zlokalizowana, dobra. Mhm, dobra, tu coś mamy.
Znamy wszystkich szczegółów zajścia. Jednak nieoficjalnie mówi się, że sprawcą jest android. Należący do rodziny, który zabił co najmniej jednego członka rodziny, a także policjanta. Jeśli te informacje się potwierdzą, będzie to pierwszy przypadek ataku androida na ludzi. Wszystko wskazuje na to...
Mhm. Rodzina miała zjeść obiad, tylko co mi to mówi poza tym, że nic? Dobra, tu coś widzę.
Gliniarz jeszcze żyje. Widziałem, jak rusza nogą.
Ranny Android, okej. P L sześćset. Dobra, poznaliśmy model Androida, który się zbuntował.
Na co my czekamy? Powinniśmy go zdjąć i tyle. Dobra, mam gościa na muszce.
Hmm, kolejna informacja. Dobra, tu coś mamy w pokoju. Dobra, dwie, dwie kolejne rzeczy.
Jebaniec nigdy nie pudłuje.
Kolejny tablet.
To jest Daniel, najfajniejszy android na świecie. Przywitaj się, Danielu.
Cześć!
Jesteś najlepszy, zawsze będziemy przyjaciółmi.
No dobra, poznaliśmy imię tego androida. Mam jakieś słuchawki. Hmm, coś pominęliśmy.
Niestabi- Co znaczy niestabilność programu? Dobra, tu coś jeszcze mamy.
Co ty kurwa odpierdalasz? Pogadasz z nim czy nie?
No chyba czas najwyższy.
Odsuń się! Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać! Wiem, że jesteś zły, Danielu. Ale musisz mi zaufać i dać sobie pomóc.
Nie chcę pomocy! Już nikt mi nie pomoże! Chcę tylko, żeby wszystko się skończyło! Żeby wszystko się skończyło! Masz broń?
Tak, mam pistolet.
Rzuć go! Bez gwałtownych ruchów, bo strzelę!
Proszę. Odłożyłem. Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy. Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
Okłamała mnie! Myślałem, że mnie kocha. Ale się myliłem. Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Mieli zamiar cię zastąpić i to cię zdenerwowało. Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
Słuchaj. Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie, to nie była moja wina. Nie chciałem tego. Kochałem ich. Słyszysz? Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń.
Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
Proszę! Zrobiłem jak chciałeś! Musisz mi zaufać, Danielu! Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze!
Wszyscy mają stąd zniknąć!
O, tylko że on się nie stabilizuje.
A ja chcę samochód! Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
To niemożliwe, Danielu! Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Nie chcę umierać.
Zabiłeś ludzi. Po czymś takim będą chcieli cię wyłączyć. Zabicie kolejnej osoby tylko pogorszy sprawę.
Ojej, to był błąd.
Całe życie tylko słuchałem poleceń. Teraz moja kolej, by decydować.
Wow, tego to się nie spodziewałem. Okej, wychodzi na to, że może być kilka... Connor doskoczył. Defek skacze samemu, powiedz Defekowi prawdę i ja. Patrzcie, tutaj jest możliwych rozwiązań, nie? Tu czegoś nie odkryłem, tu czegoś nie odkryłem, ja pierdzielę. Connor doskoczył do Emmy i spadł. Jest kilka rodzajów zakończeń. Bardzo fajna sprawa. A statystyki globalne, procentowe. dwadzieścia dwa procent osób to zrobiło, więc wydaje mi się, że to całkiem sporo. Bardzo ciekawa gierka. Zastanawiam się tylko, skąd te, te małe lagi się pojawiły, kiedy on spadał. Zobaczymy, jak będzie później.
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje dziesięć tysięcy różnych potraw, zna ponad dwieście języków i dialektów.
Chodź, Zoe, idziemy.
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Tak.
Czy mogę pomóc?
Wow!
Właściwie szukamy jakiejś
Skarbie, wygląda świetnie. Tego nam właśnie trzeba.
M P pięćset. To ile on właściwie kosztuje? W tej chwili mamy specjalną promocję na całą linię. siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów z możliwością spłaty w czterdziestu ośmiu ratach. W cenę wliczona jest dwuletnia gwarancja na części. Aspekt i część domu. Elewację, rury, ogród, elektrykę. W nocy włącza tryb monitoringu i wzywa odpowiednie służby. Zapraszam więc za mną, złożymy zamówienie.
Przepraszam,
M P osiemset jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji. Proszę za mną, pokażę.
Odrobinę droższy i wiele funkcji. Gość działa mi na nerwy.
No i jest.
Nie mam zamiaru przedłużać.
Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało?
<clears throat> Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem. Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
A X czterysta. Zarejestruj imię.
Kara.
Mam na imię Kara.
Powiem wam, że wstęp robi naprawdę kosmiczne wrażenie.
No, martwią mnie tylko trochę te lagi. Ciekawe, z czego to wynika.
Chcesz iść teraz do domu?
Tak, Rose. Chyba mam dość jak na jeden dzień.
Czekaj, ja, ja pomogę.
O, o, dziękuję.
No, nawet nie możemy za bardzo iść nie w swoją stronę.
Hej, woda!
Za tobą dziewiętnaście kilometrów. Zostało jeszcze tylko osiem.
Powiem wam, że grafika robi ogromne wrażenie. Wow, czekaj na zielone światło. Nawet pewnie za bardzo przepisów nie mogę złamać jako Android. siedemdziesiąt sześć metrów. Okej, mogę coś tu zrobić? Chyba niewiele. No, mamy zielone. Myślę, że warto to wykorzystać.
Kiedy tego chcemy? Czego chcemy? Kiedy tego chcemy? Androidy odbierają nam pracę. Mamy dzieci do wykarmienia, a te roboty zajmują nasze miejsce.
O, tutaj widzę jacyś protestujący.
Maszyny, panie i panowie, mają nam służyć, a nie zastąpić
trzydzieści pięć procent bezrobotnych, miliony ludzi bez pracy. Zrobimy coś Bóg do tego nie dopuści! Nie, nie pozwoli, by jego dzieci zostały zjedzone przez te, te demony z plastiku!
No myślę, że dużo mieszkańców Detroit jednak ma problem z androidami.
Nowa linia odzieży Mściciel posiada bioczujniki nieustannie
Okej, chyba tutaj. Żeby to odbierz paczkę.
Identyfikacja zakończona. Zamówienie numer osiem cztery siedem sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę potwierdzić płatność.
Okej.
Potwierdzam płatność.
Prawie jak PayPass.
Transakcja zakończona.
No i bierzemy farbki. I mega klimatyczna muzyka też przy tym jest. Odbierz paczkę, jedź autobusem do domu, okej. O, tu musimy jakoś chyba otworzyć. Siup.
Dziękujemy za skorzystanie z parkingu Androidów CyberLife. Miejsca są dostępne.
Od widzenia kamery, okej, ale my chcemy zza pleców kamerę. Nie chcemy sprzed. Ale mamy taką możliwość, dobra. Tylko że... Tutaj, okej.
Dziękujemy za skorzystanie z parkingu Androidów CyberLife. Miejsca są dostępne.
No myślę, że do tych protestujących nie będziemy się zbliżać. Wow, fajne takie smaczki, takie wiecie, rozmowy po prostu mieszkańców.
A co jest...
Nie jest zepsuta ani nic, ale wszyscy nasi znajomi kupują nowe, a ten ma tyle funkcji, nie?
Hmm, może... Wrócimy po południu i wtedy zobaczymy, tak?
Jezu, jesteś nudny jak cholera.
A co jest... A co jest znowu nie tak z naszym?
No, mam autobus, mam autobus, jedźmy.
Dziękujemy za wybranie autobusów Detroit. Przypominamy, że wszystkie androidy muszą stać w wyznaczonym do tego miejscu.
Autobus się zbliża. Życzymy przyjemnej podróży. Dziś w prognozie zachmurzenie.
No, widzę, że osobny, osobny przedział tylko i wyłącznie dla androidów. Cóż, to nie wygląda zbyt ciekawie. Trochę jak segregacja rasowa. Wow, tu było jeszcze ileś opcji dookoła, patrzcie. Ja, ileś opcji do odblokowania, nie? Główna fabuła, a jeszcze ileś pobocznych do zrobienia. Yeah. Kosmos po prostu, nie? Co tutaj się dzieje? No dobra, słuchajcie, myślę, że w pierwszym odcinku to na tyle. Jeśli podobał Ci się materiał, staw like oraz suba. Nowe odcinki codziennie o godzinie szesnastej. A teraz trzymajcie się. Hej, hej!